Z tego, że przed wami znowu kolejna potyczka.
No i wam zaśpiewamy na koniec.
O, pewnie, że tak, super.
Znów bijatyka, znów bijatyka, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
I znów bijatyka, znów bijatyka, bijatyka cały dzień.
Uwaga, zrobiliśmy, przyszliśmy zrobić materiał o grach komputerowych, jednakże odkryliśmy, że w pobliżu miejsca, do którego mieliśmy się udać, odbywa się strajk lub protest. Nie wiem jeszcze, jak to tematycznie będzie wyglądało, ale no zapytamy się mieszkańców Szczecina, przeciwko czemu protestują. Z redakcji Horyzont, taka lokal, lokalna e, Internetowa telewizja.
Co tu się dzieje?
Czy możemy z Państwem wywiad przeprowadzić?
Znaczy akurat my nie jesteśmy, że nazwijmy to tak. Chodźcie, tam bardziej zapraszam. Kojarzycie, kto to jest Wojciech Olszański?
O, to ja kojarzę, kto to jest.
No, no, no. Ale kogo?
No, że co to za event?
A, w sensie jeszcze nie wiem, co to jest za event, ale widzimy, że są pewne y, persony bardzo znane w internecie. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję przeprowadzić z nimi y, wywiad. No, one też ze swojego doświadczenia medialnego pewnie dużo nam powiedzą i dużo e, pomogą w jakości naszego filmu.
Bo jeśli wy młodzi bierzecie sprawy w swoje ręce, to za, yy, wypełniacie przestrzeń, do której nie wejdą, nie wejdą szubrawcy.
Tak.
A gra się toczy o wasze życie, wiecie o tym. Bo my z ojcem dyrektorem mamy przed sobą, on ma przed sobą trzydzieści lat życia, ja mam dziesięć, więc my nie będziemy konsumować tego podłego światu, który oni dla was szyku, szykują. Bo wiecie, po co się tutaj spotkaliśmy, nie?
Właśnie o to chcieliśmy zapytać, bo zobaczyliśmy, że jest jakieś wydarzenie, my jesteśmy taką telewizją lokalną, internetową i chcemy po prostu relacjonować wydarzenia. Czy może pan powiedzieć, przeciwko czemu mieszkańcy Szczecina protestują dzisiaj?
To jest, nie, to jest organizacja, która się nazywa Nauczyciele dla Wolności.
Mhm.
Ci nauczyciele protestują przeciwko chorym programom, programomom, które mają na celu zrobić z dzieci półgłówków, idiotów, konsumenckich bydlaków, którzy szybko mają wejść w dorosłe życie i szybko umrzeć, żeby nie obciążać funduszy emerytalnych.
mhm. mhm.
Nie są edukowani z, z czegoś, co się nazywa logika. Logika w szkole polskiej zniknęła w latach pięćdziesiątych, w niektórych szkołach w latach sześćdziesiątych i ona już nas nie uczy, co jest skutkiem, co przyczyną, co z czego wynika, więc łatwo jest zamieszać. No to jest, to jest taki, powiedziałbym, pseudoedukacyjny program. Program, który, który ma mieć element edukacyjny, czyli widzimy piękną fasadę, jest edukacja, ale jak wejdziemy do środka, widzimy syf, zgniliznę, zniszczenie. Efekt jest taki, że dzisiaj e, Nauczyciele dla Wolności, taka grupa społeczna e, funkcjonująca wśród nauczycieli, e, wyszła w Szczecinie, bo to jest jeden z wielu protestów, aby powiedzieć o tym, jakie płyną za tym zagrożenia. I faktycznie płyną zagrożenia. Zagrożeń jest wiele. Poważnym zagrożeniem jest e, to, co tam jest zaszyte w środku, bo przedmiot ma się nazywać edukacja zdrowotna, tak?
Tak, tak, Tak.
Czy edukacja o zdrowiu. Bardzo ładnie to brzmi, ale ja zawsze powtarzam tak, Zawsze powtarzam taki e, przykład e, z naszego życia, E, otóż mówił między, pisał między innymi o tym Orwell.
niebezpiecznie ładnie, niebezpiecznie ładnie. tak.
Mhm.
E, taka zasada jest, żeby tworzyć nową mowę. Nowa mowa to są piękne słowa, fajnie to brzmi, ale znaczy zupełnie coś innego.
Co tutaj się dzieje? Co pana tu sprowadziło?
Znaczy ja, my tutaj nawet z koleżanką działamy już dość długo yy, w strukturach wolnościowych i jesteśmy jakby...
Akcja Nauczyciele Dzieci, ręce precz od naszych dzieci, o edukację, e, czego oni uczą teraz w szkołach.
Jakby...
A czego uczą?
E, no, chcą wprowadzić jaki to przedmiot?
<laughs> Widzisz, nie wiesz. Edukacja zdrowotna.
Czyli to jest przeciwko tylko i wyłącznie edukacji zdrowotnej, czy ogólnie całej strukturze edukacji w Polsce?
Znaczy... Yy, nie, nie całej edukacji, to chodzi o ten przedmiot, edukacja zdrowotna. Yy, no tam w tej edukacji zdrowotnej tak ładnie to brzmi, ta edukacja zdrowotna, że to chodzi o zdrowie, yy, a tu ze zdrowiem będzie miało mało wspólnego. Yy, no tu głównie jest, yy, ludziom chodzi o edukację seksualną, czyli jakby deprawowanie dzieci w sensie seksualnym, ale moim zdaniem większe zagrożenie będzie w sferze zdrowia.
Okej. W strefie zdrowia, czyli że jakieś choroby z tego mogą wynikać z tej nauki, czy o co panu chodzi?
Nie, mi się wydaje, że te, tę edukację przejmie, przejmą koncerny farmaceutyczne, tak jak jest na medycynie. Medycyna jest jakby przejęta przez koncerny farmaceutyczne i ona edukuje w zasadzie tych studentów, a nie jakby prawdziwe naukowe badania, które są potwierdzone, randomizowane. Ludzie nie mają pojęcia w ogóle, jakie badania, no, ale nie będę w to wchodził, bo nie będę zanudzał.
Pytać Państwa, czy i właśnie rozmawiamy o tej ustawie dotyczącej właśnie przedmiotu e, tam opieka zdrowotna, czy so, e, panów, przepraszam, kamratów, e, czy chcieliby, e, czy e, chcielibyście z, całkowicie jakby znieść ten projekt ustawy, czy jednak zachować taki program, e, na przykład właśnie, który pomagałby w kształceniu jakichś takich prozdrowotnych postaw?
Panów, panów. Najlepszym,
E, czy po prostu, czy, czy po prostu zmienić jego treść, czy to jest kwestia, czy całkowicie jakby...
ale prozdrowotne to jest... Problem polega na tym, że bardzo często te prozdrowotne ustawy, o których mówimy, i te programy, e, jeszcze raz, nowo mowa.
Dobry. Mhm. Mhm.
W ładnych słowach brzydkie rzeczy się dzieją.
Czyli dla bezpieczeństwa lepiej nie wprowadzać?
Dobrzy, e, nie, uważam, że to nie ma dla bezpieczeństwa, lepiej nie wprowadzać, bo to jest wylanie dziecka z kąpielą, hasło jest fajne, można to puścić, powiedz, zobaczcie, co idiota powiedział, że wywalić miało być bezpiecznie, nie jest.
Aha.
Nie, to nie o to chodzi. Musimy rozumieć, e, że my patrzymy na program, a nie tytuł jakiś za tym niesie.
Mhm.
I stąd bierze się ta reakcja. E, musimy rozumieć, że są rodzice, którzy chcą takiej edukacji.
Mhm.
Problem polega na tym, że w szkole w Polsce nie ma żadnej wolności.
Mhm. Mhm.
Jest jeden program dla całej Polski.
Powinny być, powinny być, nie, powinny być różne szkoły, powinny być dostępne różne programy.
Czyli to rodzice powinni decydować?
W, w kulturze anglosaskiej, w wielu językach, w wielu państwach, nie tylko w anglosaskiej, w szkołach są różne programy edukacyjne. Jak ktoś chce iść i się uczyć, że jest globalne ocieplenie, bo chce mieć dzieciaka durnia, to proszę bardzo, niech idzie. Ma prawo wysłać swoje dziecko do takiej szkoły i hodować sobie idiotę, który w życiu nie będzie rozumiał i sobie radził. To jest jego wybór.
I będzie liczył swój dwutlenek węgla.
Ale tak, i będzie się ograniczał, tak? Natomiast jeśli są rodzice, którzy chcą wysyłać dzieci do innych szkół, powinni mieć takie prawo.
Czyli obawia się pan takiego jednego wielkiego lobby, które przejmie całą edukację tego przedmiotu i dzieci się nie nauczą tego, czego powinny się nauczyć, tylko nauczą się tego, czego chcieliby koncerny farmaceutyczne nauczyć nasze dzieci.
Tak, uważam, że y, ta edukacja zdrowotna będzie po prostu szła w złą, w złym kierunku, y, w kierunku jakby y, złego żywienia, złego y, dbania o zdrowie, czyli y, w kierunku moim zdaniem szczepień na brodawczaka. Wiem, że teraz dzieci są y, namawiane na szczepienia na brodawczaka, który powoduje, y, już udowodniono różne choroby. Y, Będą też na pewno zachęcali do szczepień na grypę co roku, y, bo to na pewno to będzie właśnie zawarte w to i no nie chcę już mówić, co było ostatnio, ta wszyscy pamiętają, nie można było wychodzić z domu, nie można było ten i no dzieci będą jakby będzie chęć większej ilości, będą chcieli się po prostu szczepić.
Byliśmy w kryminale, mamy wyroki, mamy doświadczenie i Marcin Osadowski w kryminale doszedł do pięknej, pięknej refleksji. W kryminale, gdzie nie masz żadnej pomocy, nie masz nic, nie masz telefonu komórkowego, nie masz internetu, jesteś wart tylko tyle, ile masz w głowie. I to jest instrukcja na waszą przyszłość. Będziecie tyle warci, ile my starzy będziemy w stanie przypilnować, żeby źli ludzie, ludzie chorzy umysłowo i przestępcy, tacy jak Nawacka, jak lewactwo całe, chce was skrzywdzić. Naszym obowiązkiem jest yy, nie pozwolić na to. I wy, ile macie lat?
dwadzieścia dwa.
Tak.
Już weszliście w, w sferę wojowników. Nie macie wyboru, panowie.
I żeby ładnie zakończyć ten wywiad, wiecie, żeby ładnie, tak,
Tak jest. I gratuluję, gratulujemy wam, tak.
Ale bardzo dziękujemy za apel do sumień taki.
żeby ładnie zakończyć ten wywiad, e, bardzo często jest podnoszone hasło, dlaczego wy mucie, mówicie śmierć wrogom ojczyzny?
No.
Mhm.
E, że to jest takie hasło, mówienie o śmierci, że to jest niefajne. Zadaję dwa pytania. Po pierwsze, Czego chcemy życzyć wrogom? Ojczyzny.
Mhm.
Czyli komuś, kto życzy źle naszej ojczyźnie.
Śmierci, nie ojczyzny, śmierci.
Nie. Czego chcemy życzyć wrogom yy, naszej ojczyzny?
Czego chcemy wrogom? Śmierci. Powiedzieć? To, a tak, no dobra.
Naszej ojczyzny. Czego chcemy życzyć wrogowi? No chyba nie sukcesu i powodzenia, tak? No bo oni chcą zniszczenia naszej ojczyzny.
Dokonali wyboru, stali się wrogami, tak.
A druga rzecz, podkreślamy, że oprócz hasła śmierć wrogom ojczyzny dodajemy, a Polakom życie w dobrobycie.
A jeszcze takie pytanie na koniec. Jeżeli nie ze szkoły, to skąd dzieci mają się uczyć, jak dbać o swoje zdrowie i wszystkiego? Skąd mają się uczyć?
Ale szkoła uczy dzieci e, teraz, e, dzieci, e, e, że one są rzeczą jakby. E, dziewczynka, e, ona wie, jak e, ma uprawiać seks, ale nie tworzy rodziny, e, nie tworzy miłości, e, nie tworzy związku, tylko e, opowiada o tym, jak potrafi e, już to robić.
Ale już wiedzą, czy będą, będą wiedzieć? Okej, rozumiem. Czyli skąd mają de facto brać tą wiedzę?
I chcą wprowadzić ten przedmiot, o którym nie powiem głośno, e, no, na który się, kurczę, tutaj właśnie nie, nie zgadzamy. My musimy iść, zobacz.
Już państwo tak?
Idziemy. I jeszcze ostatnie zdanie, kto ma uczyć? No moim zdaniem rodzice powinni uczyć tych, tych rzeczy, ale teraz rodzice nie mają czasu.
Idziemy. No bo przecież nie wiesz, jak wygląda
I to jest właśnie ten problem, że, dzie że, że dzieci są jakby puszczane samym sobie. No i przejmuje to właśnie szybko no, szkoła, niestety.
A rodzice skąd mają brać wiedzę? Od lekarzy, którzy uczą się od farmaceutów, od, farma od koncernów, czy...
Rodzice mają, e, rodzice mają wiedzę z intuicji.
Czyli nie nauka, tylko intuicja rodziców, czy...
No rodzice nas kiedyś inaczej wychowywali.
Okej. Czyli bardziej więcej swobody dla rodziców w wychowywaniu dzieci i mniej dla szkoły.
Oczywiście, no dziecko jest moje, nie państwowe.
Pa- Panowie, czyli takie rozwiązanie trochę jak z nauką religii w szkole, że to rodzic decyduje, że przedmiot może być i jeżeli się na przykład jakaś tam ustawowo przewidziana liczba uczniów zbierze, to wtedy dla nich organizowane są takie zajęcia, czy nawet jeżeli są organizowane, to bez wycięcia tutaj tych wszystkich kontrowersyjnych przepisów, z którymi Państwo dzisiaj właśnie tak się, co wynika z biegu rozmowy, nie zgadzają.
Są granice, których nie przekraczamy. Co do religii szko- w szkole jest to sprawa indywidualna rodziców.
Mhm.
Ja jestem z pokolenia, gdzie religii w szkole nie było.
Mhm.
I więcej osób chętnie chodziło.
I sale katechetyczne były pełne. I uwaga, tak powinno zostać. Przypominam, religię do szkoły wprowadził Mazowiecki, ówczesny premier, który był Żydem, aktywnie działającym Żydem w wielu organizacjach, dał temu dowód.
Mhm.
Wprowadził tę religię w wakacje z ministrem Skubiszewskim tylnymi drzwiami.
Mhm.
Nagle rodzice się dowiedzieli we wrześniu, że jest religia w szkole. Przypomnę tym, którzy nie znają historii. Religia w szkole była do pięćdziesiątego szóstego roku przez cały okres nocy stalinowskiej.
Mhm.
Czyli do tak zwanego wypędzenia Żydów.
Nie, Marcin, do pięćdziesiątego szóstego roku.
A, pięćdziesiątego szóstego, dobra.
Przepraszam. Ludzie się zdziwią, że tak było. Religia w szkole jest szkodliwym zjawiskiem. Przede wszystkim, przede wszystkim dzieci, dzieci, które między matematyką polskim mają religię w ostatnich godzinach, yy, mają naturalną potrzebę dokazywania buntu, yy, niefrasobliwości pewnej, nie chcą się tej religii w szkołach uczyć.
Mhm.
Religia w salach katechetycznych, przy kościołach nabiera innego wymiaru. Trzeba się tam udać, trzeba się psychicznie nastawić. Same korzyści, ale biskupi, którzy, jak to się mówi, cenią złoto za jego skromność, <laughs> prawda?
Mhm.
I pieniądze państwowe, nie muszą zabiegać o duszę, skoro mają kasę państwową, która ich szczodrze wyceluje.
Aha. Mhm. Mhm.
Sprawa jest delikatna z religią, ale bardzo prosta.
Mhm.
Natomiast sprawa, którą nam funduje Nawacka, czyli seksualizacja, seks
Tak.
Przymusowa.
przymusowa, kończąca się egzaminami, stopniami.
Mhm.
Yy...
Bo właśnie religia, przepraszam, że wchodzę ci słowo, religia jest do, przedmiotem jednak dobrowolnym, tak?
Mhm.
Rodzice mogą pójść, dzieci mogą pójść albo nie.
Tak jest, tak jest.
Tu nie. Tutaj nawet jeżeli dzieci są wychowywane w domach i mają, korzystają z edukacji domowej, czyli nie chodzą do szkół, tylko korzystają z domowej,
Tak jest, to jest bardzo ważne.
Mhm.
to i tak muszą pójść na zaliczenie tego przedmiotu, muszą go zaliczyć, czyli muszą zaliczyć z tego wszystkiego, co tam jest.
Mhm.
Naukę masturbacji muszą zaliczyć w domu.
Czyli tak się muszą, tak.
O kurczę.
No niestety.
A to przecież rodzice mają decydować, kiedy dziecku powiedzą, że świętego Mikołaja nie ma.
Mhm.
I tak samo jest z kwestią seksualności. Jedni mają być wyedukowani wcześniej, a drudzy później. Oczywiście lewicowe idiotki podnoszą, że ta edukacja jest potrzebna, bo dziewczynki nie wiedzą, że e, nasienia nie można na przykład wypłukać i podają takie dziwne przykłady e, niewyedukowanych osób, tak? I mówią, że no oni nie mają pojęcia i dlatego to jest potrzebne, bo zachodzą w ciążę. Nie. Zachodzą w ciążę, bo doprowadza się do powszechnego przyzwolenia na współżycie seksualne byle gdzie, byle z kim, w każdej sytuacji, czyli doprowadza się do tego, że dziewczyna zamiast być wartościowym członkiem społeczeństwa, rodziny, tworzyć rodzinę, związek, miłość, jest przedmiotem seksualnym. Dzisiaj dziewczynki mówią wprost, że one świetnie potrafią uprawiać seks, ale nie potrafią kochać ludzi.
Dobra, lecimy.
Dzień dobry, z całą rodziną.
Na czym tutaj polega ten, to wydarzenie?
No, na tym, że chcemy tutaj mieć udział w wychowywaniu naszych, naszych dzieci, mieć udział przekazywaniu wartości, których jesteśmy my wychowani, czyli wartości chrześcijańsko-katolickich przede wszystkim.
Czyli wartości katolickie i państwo się tutaj zebrali, żeby iść pod egidą biało-czerwonych flag, po to, żeby przeciwstawić się temu nowemu projektowi ustawy, który ma na celu, jak rozumiem tutaj z rozmowy z innymi uczestnikami, seksualizacji dzieci, tak?
Również. Dokładnie.
Ale tylko seksualizacji dzieci, czy tak jak też jeden z naszych rozmówców powiedział, e, propagandy... Propagandy może nie o tyle seksualnej, ale też również medycznej.
Tak jakby przede wszystkim te wszystkie hasła, które były tutaj wykrzyczane, tak? Stop deprawacji. Tak?
Jesteśmy rodzicami i chcemy mieć wpływ na wychowywanie naszych dzieci, po prostu.
Po kolei.
Ja nie chcę, żeby pani minister Nowacka mówiła, co, jak mam wychowywać swoje dziecko, po prostu. Tyle.
Rozumiem. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Start.
Hej. E, no, tak jak widzieliście, Beniu zaczął, ja kończę. Jesteśmy tutaj pod tym eventem, w sensie tutaj odbywało się bardzo duże zebranie. Myślę, że ile było osób na oko, Beniu, jak myślisz?
Nie wiem, dwieście, trzysta.
dwieście trzysta osób, jak na Szczecin w taką pogodę jak dzisiaj, uważam, jest tragedia, absolutnie tragedia na mieście, nie da się tutaj dojechać.
Jak na taką pogodę.
Jest to naprawdę dobry wynik. Co to znaczy? Dzisiaj rozmawialiśmy z tymi ludźmi, co prawda tylko przez chwilę, bo pół godziny zajęli nam panowie kamraci. My jako redakcja Horyzont nie zajmujemy stron, tylko pytamy ludzi o ich zdanie e, i pokazujemy wam to, jak to wygląda z naszej perspektywy. Jeżeli chodzi o to całe wydarzenie, to ja osobiście nie widziałem żadnej reklamy tego wydarzenia i zupełnie się zdziwiłem to widząc, tak samo jak Beniu. Dlatego nie wiemy, co możemy jeszcze na ten odpowiedzieć. Ty, Beniu, coś jeszcze powiesz, daj. Nagraj, nie, nie, wiesz co?
Nie wiem, mi się wydaje, że idealnie zakończyłeś. Jest dobrze.
No powiedz coś jeszcze.
Ale ja nie mam pomysłu nawet co powiedzieć.
Dobra, idziemy na